Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Kiepski Towarzysz i chciałbym zaprosić was do wspólnej serii z gry 7 Days to Die. Gra jest typowym survival horrorem, dlatego pasuje do mnie idealnie, ponieważ uwielbiam horrory, survivale, klimat postapokaliptyczny wszelkiego rodzaju. Dlatego na kanale głównie będę ogrywał Metro, Stalkera, właśnie 7 Days to Die i jeszcze jakie gry wpadną w moje ręce. Jest ich pewnie od groma. Ale na razie skupimy się na serii właśnie z tej gry. Będę głównie ogrywał ją sam, ale pewnie też od czasu do czasu pojawią się moi znajomi, bo jak wiadomo wszystkie survivale lepiej się w nie gra ze znajomymi, z większą ekipą, ewentualnie na serwerach z ludźmi. Ale niestety nie jestem jeszcze jakimś wyjadaczem w grach survivalowych, dlatego przejdźmy do stworzenia naszego świata. Po lewej stronie ekranu nazwa, świat, jest ich trochę. Z Alfy 20 jeszcze widzę. Niestety musielibyśmy przenieść aktualizację, czy jak to nazwać. My zagramy sobie na Newsgainie, czy jak to się nazywa. Po prawej możemy ustawiać wszystkie swoje parametry. My widoczność serwera ustawimy tylko dla znajomych. Wpiszemy jakieś tam hasło. Poziom trudności, szalony, mistrz przetrwania. My w sumie skupimy się na wojowniku, ponieważ pojedynkę na wyższych poziomach, no mogę często padać. I tutaj już mamy ustawianie różnych parametrów, jeśli chodzi o sam świat, o zombie, o lód. Myślę, że przedmioty po śmierci. Wszystko niech będzie. Nie można sobie życia ułatwiać. I przechodzimy do startu. W trakcie ekranu ładowania mamy ciekawe informacje dla nowych graczy. Jest ich aż 34, więc jeśli ktoś ma słabszy komputer i będzie mu się to dosyć długo ładowało, no to może sobie przeczytać, tak?
Niestety samo tworzenie świata zajmuje trochę czasu. Ogólnie świat gry, jak większość survivali, jesteśmy w Ameryce, w fikcyjnym hrabstwie w stanie Arizona. No i naszym zadaniem będzie przetrwać, zbudować bazę. Może w przyszłych aktualizacjach wprowadzę jakąś większą fabułę. Na razie podstawy przetrwania, początek zadania. Jeśli ktoś chce sobie przeczytać, to zostawiam wam chwilę, ewentualnie możecie zapauzować. O, śledzenie zadań. I tak, w prawym górnym rogu, wiadomo, tutorial, musimy... Znaczy, nie musimy ukończyć go, ale warto byłoby, ponieważ dostajemy jakieś tam podstawowe itemy już. Na razie przeszukajmy sobie wana. O, siekierka, mosiądz, na razie to nam nie będzie potrzebne. Dobra, tam mamy biom zimowy. Ogólnie gra dzieli się na 4 biomy. Zimowy, tak jak tutaj widzimy, nie wiem jak to nazwać, wiosenny, leśny, coś takiego, najbardziej neutralny ze wszystkich biomów. Jest jeszcze pustynia oraz zniszczona ziemia, czyli to jest chyba ten biom, na którym było najwięcej rozróby, jeśli chodzi o wybuchy atomowe, ponieważ świat, w którym aktualnie jesteśmy, został zniszczony przez wojnę nuklearną. Do tego jeszcze panował wirus, który infekował ludzi, sprawiając, że po śmierci wstawali jako zombie. Temat dość oklepany, bo pojawia się w bardzo wielu filmach, grach, książkach. Więc na sam początek myślę, że przez pierwsze parę dni nie skupimy się stricte na budowaniu bazy, tylko bardziej na ogarnięciu sobie ekwipunku, może jakiejś żywności. I dopiero jak będziemy w stanie w miarę samodzielnie przetrwać, to wtedy skupimy się na rozbudowaniu jakiejś bazy, przygotowywaniu się do krwawego księżyca, ponieważ co 7 dni będzie przychodziła do nas horda. Z każdym tygodniem będzie tych zombie po prostu coraz więcej i będą coraz silniejsze. Dobra, to tak, przed nami jest domek, ale chyba zbierzemy sobie najpierw włókna roślinne. Oczywiście, jak w większości, musimy wszystko na razie zbierać ręką. Mamy stalową rękę, także nic nam się nie stanie. O, rozbierz śpiwór. Tylko najpierw powiedzcie mi, gdzie mogę to zrobić. Okej. I teraz musimy wytworzyć pierwszą kamienną siekierę. Tego pozbieramy sobie kamyki. Jak widzicie, wszystkie surowce potrzebne do zrobienia całego tutoriala macie podświetlone, więc to jest takie ułatwienie. Nie musicie latać, szukać z nosem w ziemi. To jeszcze włókno roślinne jeszcze raz musimy. Ok. I klikamy sobie wytwórz. Każde wytworzenie to są dodatkowe punkty expa. Punkty expa rozdajemy sobie właśnie tutaj. Każdy poziom, jeden punkt. Jest tego też sporo. Każdy atrybut czy umiejętność dzieli się na kilka kategorii. O, i tu najlepiej, jeśli gracie właśnie ze znajomymi, podzielić się, ponieważ jeśli chcielibyście wszystko odblokować, to naprawdę zajęłoby wam to mnóstwo czasu. O, i mnóstwo zombie musielibyście zabić, ewentualnie bardzo dużo przedmiotów skraftować, wykopać, zdobyć i cokolwiek innego. Do tego jeszcze mamy profity z książek, że możemy znaleźć w różnych miejscach książki, które właśnie pomagają nam dodatkowo zwiększyć nasze umiejętności, zdolności. O, dobra, znowu musimy zebrać włókno roślinne. Może zbiorę go od razu trochę więcej.
Tak na wszelki wypadek, jakby potrzeba było tego więcej. Spodnie z włókna roślinnego. No latać z gołym tyłkiem raczej nie będziemy. Tak wygląda nasza postać. Zostaliśmy w samych slipach. Okej. I teraz wytwórz maczugę. Tam coś chodzi, ale nie wiem, co tam chodzi. Czy chcemy ścinać od razu całe duże drzewo? Czy nam to będzie potrzebne? Ja w okolicy nie widzę małego, chociaż czekajcie. Dwa. To co? Raz. I dwa. Dobra. Wytwórzmy sobie maczugę, żebyśmy mogli czym klepać zombiaków. O, pochodnie mu zostawię. W nocy pochodnie tak średnio używać. Z tego względu, że zombie jednak to widzą, czują. Będziemy smakowitym kąskiem, latając z pochodnią. Okej. I musimy zebrać pióra. Pióra znajdujemy w ptasich gniazdach. Aczkolwiek nie zawsze możemy znaleźć samo jajko, ewentualnie same piórka. Zaraz wytworzymy prymitywny łuk. Postaram się znaleźć jeszcze jakieś gniazdo, żeby tych strzał chociaż trochę więcej, bo jedną strzałą to my świata nie zwojujemy. Tak jak wam mówiłem, że prolog jest łatwy, bo pokazuje wszystko, ale znajdziecie jeden przedmiot, czy nie wiem, właśnie tak jak ja szukam teraz gniazdka i już znika reszta, więc trzeba latać z tym nosem w trawie. O, jest. Ale tylko 3. Nie rozpieszcza nas za bardzo. Dobra. Wytwórz prymitywny łuk i amunicję na maksa możemy tylko 3 wytworzyć. A, okej, nie mam, nie, tego nie mamy. Kamyka.
O, to tu było gniazdko, musiałem ominąć. I tu jest jeszcze jedno, nagle się pojawiają. Bierz drewno. Dobra. Wytwórz blok konstrukcyjny. Nie wiem, po co mam to wszystko na razie tworzyć. Na razie bym chciał się skupić trochę bardziej na tych strzałach, bo samo strzelanie w tej grze też jest dosyć ciężkie, gdyż strzały praktycznie lecą tam, gdzie chcą. Jeśli macie rozwinięte umiejętności, wtedy jest lepiej, ale też już no nie do końca. Dobra, umieśćmy sobie blok. Jak chcą, tak mają. Ulepszamy. Nie mamy drewna, żeby ulepszyć. A i znowu kamyki. Dobra, teraz wytwórz ognisko. I w ten oto sposób skończyliśmy nasz prolog, więc teraz już możemy się skupić głównie na jakimś eksplorowaniu świata, zabijaniu zombiaków. Dokładnie nie wiem, jak długo będziemy skupiali się właśnie na tym, żeby tylko i wyłącznie zebrać jakiś dobry ekwipunek oraz wystarczającą ilość jedzenia. Ale myślę, że tak do tej hordy już też chciałbym coś zacząć budować, żeby nie latać jak oszalały po całym terenie, mając hordę na sobie.
No trochę, na początku niestety trochę trzeba się z nimi pobawić. Potem może już pójdzie lepiej. I musicie uważać na wszystkie, bo może być tak, że zombie sobie leży, siedzi i będzie wam się wydawało to, że on jest po prostu nieżywy, a za chwilę odwrócicie się i będzie na waszych plecach. No, węgiel też się może nam przydać, ale na razie ogranicza nas trochę miejsce. Jeśli zapełnicie więcej niż macie odblokowane, to po prostu będziecie coraz wolniej chodzić, skakać na mniejsze odległości, co może wam trochę utrudnić rozgrywkę. Kości też myślę, że na razie nam się nie przydadzą. Szafka na leki, krem aloesowy. Na razie nie możemy nic z tego wytworzyć, bo musielibyśmy rozwinąć umiejętności lekarza. I jest kolejny zombiak. Próbujemy się trochę strzałami pobawić. Dobra, wyciągniemy cię, bo widzę, że trochę ci szybko to chodzenie zajmuje. No i tak. Dwie strzały w głowę i dalej chodzi. Chyba dwie strzały, drugiej niestety nie widzę za bardzo. Strzały na szczęście można zdobywać, ale nie wszystkie, które wystrzelimy. Dobra. Czy znajdziemy coś tu jeszcze ciekawego? Okay, ciekawa butelka. Sterta ubrań. O, jakaś bandana. Nam by się przydało raczej jakieś kompletne ubranie. Ale w tych czasach nie ma co narzekać. Dobra, myślę, że cały dom jest już przeszukany, więc raczej nic nie znajdziemy. Więc możemy iść dalej.
Ogólnie gra jeszcze jest w alfie, więc może zawierać mnóstwo błędów. A kiedy zostanie wydana pełna wersja, nie mam pojęcia. I tutaj właśnie mamy z tych książek, tylko idzie już do mnie zombiak, więc zaraz wam to wytłumaczę. I to właśnie są w postaci gazetek, książek i akurat ta dana książka, gazeta posłuży nam w rozwinięciu umiejętności wytwarzania przedmiotów do stworzenia pojazdów. Tak, na początek misklik. Dobra, jest pierwsza głowa, zaczyna biegać, bo się chyba zdenerwował. Druga. I czy siądzie trzecia? Dobra jest. Chyba ci trochę mózg wyleciał i trochę oko. No powiem wam, ciekawie to wygląda. Początek gry, jeszcze prawie nic nie zwiedziliśmy, rozgadałem się chyba za bardzo. O, musicie mi też wybaczyć jakieś przerwy, czy jakieś zająknięcia. A pierwsze odcinki mogą tak wyglądać. Nie miałem jeszcze styczności z nagrywaniem na YouTube'a. Jest to dla mnie całkowita nowość, ale na razie cierpię na nadmiar wolnego czasu, dlatego postanowiłem spróbować. Do odważnych świat należy. Okej, więc tak, po lewej mamy jakąś stację benzynową. A po prawej, nie wiem, jakiś market i chyba aptekę, dlatego myślę, że najpierw udamy się tam. Okej. I to, co nam się teraz wyświetliło, pokazuje nam jakby nazwę lokacji, a te czaszki to po prostu stopień trudności. Poziom pomarańczowy jest średni. Poziom czerwony no już dosyć ciężki oraz ilość czaszek świadczy chyba o ilości potworów, nie wiem. Wybaczcie, małe problemy techniczne. Wracając do tych czaszek, chyba to jest ilość zombie na danym terenie. Upsi.
Jest jeszcze do tego chyba jakaś taka większa czaszka, która oznacza, że na danym terenie jest też boss. Dobra, tak strzelam sobie, strzelam, ale powoli mi te strzały się kończą. O, no. To fajnie, że są drzwi odblokowane, jak tu jest krata zablokowana, więc musimy znaleźć inne wejście. Może przez magazyn? A może i nie. Dobra, już słyszę zombie, więc może być ciekawie, tylko nie wiem z której. O, tutaj są. O, dzień dobry, do widzenia. Na razie się wami nie będę przejmował. Okej. No powiem wam, ciekawie to wygląda. Wielka dziura z palącymi się fragmentami. Ogólnie w grze możecie znaleźć też elementy parkouru. Tam idzie to przebijanie się tutaj. Powoli. Najlepsza taktyka na zombie. Podbiec, uderzyć, odbiec, znowu podbiec, uderzyć, odbiec i tak w kółko. No oczywiście trzeba najpierw trafić. Dobra, pierwszy nie żyje. Starajcie się bić cały czas w głowę, bo da wam to szansę na powalenie zombiaka. Padłeś? Powstań. Powerade. Dobra, to z tymi mamy chociaż spokój. Nie wiem, jak to jest z resztą. Nic nie zaskoczy. A i jednak zaskoczy. Jak to mówią, spodziewaj się niespodziewanego. Dobra. Czaił się.
Dobra, będę musiał coś powyrzucać, bo to mi się na pewno większość nie przyda. To już z szafą serwerową nic nie możemy zrobić, ale są apteczki jakieś. Papieru na razie nie potrzebujemy. No i co, myślę, że ten odcinek już na samym wstępie jest dość długi i nic praktycznie nie zrobiłem tutaj. Dlatego spotkamy się w kolejnym odcinku i myślę, że tam już zaczniemy coś więcej działać. Dlatego trzymajcie się ciepło, pozdrawiam was i do zobaczenia.